A więc zdecydowałeś, twój kolejny motocykl to będzie nówka sztuka z salonu. Jak wygląda procedura zakupu nowego motocykla? Dobry sprzedawca w salonie przeprowadzi Was przez tę procedurę bez najmniejszego problemu, natomiast ta procedura wygląda następująco. Wchodzicie do salonu, wybieracie motocykl, który Wam odpowiada, wybieracie kolor i następnie dowiadujecie się, ile trzeba na niego czekać. Niektóre marki mają bardzo dużo motocykli do wyboru od ręki, niektóre nie mają. Może się okazać, że na Twój wymarzony motocykl w Twojej wymarzonej konfiguracji i kolorze będziesz musiał poczekać tydzień, dwa, miesiąc, trzy, a czasami w przypadku wyjątkowo radykalnych zmian konfiguracji i dostrajania motocykla w najmniejszych szczegółach pod siebie, ten okres może trwać nawet rok. Ale na potrzeby tej rolki załóżmy, że Twój motocykl jest dostępny od ręki. Następnie informujesz sprzedawcę, w jaki sposób ten motocykl będzie finansowany, no bo jeżeli za gotówkę, no to kładziesz kasę, dostajesz dokumenty od motocykla, jedziesz go zarejestrować, ubezpieczyć, wracasz z tablicami, montujesz, wyjeżdżasz z salonu. Może to się udać załatwić nawet w ciągu jednego, dwóch dni. Co w sytuacji jednak, kiedy Twój motocykl jest finansowany jakimś narzędziem typu leasing? Wtedy masz dwie drogi. Korzystasz z firmy leasingowej, którą poleca Ci sprzedający Twój motocykl, ale nie masz takiego obowiązku, możesz sobie załatwić leasing na własną rękę. Salon, który sprzedaje motocykl, wystawia fakturę proformę leasingodawcy, czyli firmie, która wykłada kasę na Twój motocykl. Następnie ta firma robi przelew do salonu motocyklowego. Następnie sprzedawca wysyła dokumenty do zarejestrowania motocykla do Twojego leasingodawcy. Leasingodawca rejestruje motocykl. Ty po drodze musisz dogadać się z leasingodawcą, w jaki sposób będzie wyglądało ubezpieczenie autokasko, które przy leasingu jest obowiązkowe w 100% przypadków. I następnie, kiedy masz potwierdzenie ubezpieczenia i kiedy dostaniesz informację z salonu, że leasingodawca zarejestrował już motocykl i na motocyklu są tablice, jedziesz, odbierasz go i spłacasz raty leasingowe za swój nowy, piękny sprzęt. I tak jak mówiłem na początku, ta procedura może wydawać się zagmatwana dla kogoś, kto tego nigdy nie robił, ale dobry sprzedawca w dobrym salonie motocyklowym przeprowadzi Cię za rączkę przez tę procedurę, dlatego że oni to robią na co dzień i odpowiedzą na każde Twoje pytanie. Jeżeli wybrałeś nowy motocykl, to pamiętaj też o tym, co jest napisane w gwarancji. Warto to czasami przeczytać, bo są różne dziwne haczyki, żeby się nie okazało, że wymiana wydechu pozbawiła Cię gwarancji.